W poprzednim moim filmie mówiłem o tym, że trzeba będzie opanować umiejętność poprowadzenia spotkań, które pomogą rozwijać Wasze struktury. Pierwszym, najbardziej oczywistym spotkaniem, które trzeba organizować, które powinno być organizowane przez Was cyklicznie, jest spotkanie, na którym pokazujecie możliwości, jakie daje firma COLWAY. To spotkanie, w którym w bardzo prosty sposób przedstawicie możliwości zarobkowe firmy, ale też przedstawicie samą firmę, tak by pokazać wszystkie atuty, które za COLWAY stoją. To Wy, jako osoby pozyskujące do współpracy, zapraszające do współpracy kolejnych dystrybutorów i menadżerów, oferujecie im te możliwości, które są związane ze współpracą z COLWAY, więc powinniście wiedzieć, jakie atuty nasza firma ma w swoim portfolio. Dlaczego takie spotkania powinny być prowadzone przez menedżera? Dlaczego powinny być cykliczne? Z jednego prostego powodu. Mówiłem o tym trochę w poprzednim filmie. Nowy dystrybutor, który nie ma jeszcze Waszych umiejętności, powinien mieć możliwość skierowania swoich znajomych, których zaprosi do współpracy, którym powie: słuchaj, jest taka fajna firma jak COLWAY, ma świetne produkty, co więcej, daje wyjątkowe możliwości zarabiania w tym trudnym czasie, który nastał. Zapraszam Cię na spotkanie, które poprowadzi menedżer COLWAY. Ja rozpocząłem współpracę, albo rozpocząłem współpracę z tym menedżerem. To jest osoba, która świetnie opowiada o tym, jakie możliwości stwarza ta firma. Zapraszam Cię, bądź wtedy i wtedy w tym miejscu, na tej platformie, w tym miejscu w internecie, w którym wybierzecie. I takie spotkania, tak jak mówiłem, powinny być cykliczne. Najlepiej co tydzień. Dlaczego co tydzień? Dlatego, że te osoby będą wtedy wiedziały, że kogokolwiek nie spotkają na swojej drodze i w którymkolwiek momencie nie przyjdzie taki czas na to, by powiedzieć o tym, co fajnego oferuje COLWAY, to będą mogły powiedzieć: słuchaj, zawsze w wtorki o godzinie 18 czy w piątki o godzinie 17 jest spotkanie informacyjne prowadzone przez osobę, która w najlepszy możliwy sposób prezentuje możliwości związane ze współpracą z COLWAY. To pierwszy rodzaj spotkania, które powinniście zaplanować, bo jeśli to będzie zaplanowane cyklicznie, to wasi dystrybutorzy będą zapraszać osoby na te spotkania. Oczywiście na początku to może być bardzo mała frekwencja, to może być 1, 2, 3, 5 osób, ale jeśli wy będziecie to robić w sposób konsekwentny, to wasi dystrybutorzy też będą wiedzieli, że będzie można na was liczyć i że za każdym razem, kiedy napatoczy się, mówiąc trochę brzydko, taka osoba, którą będzie można zaprosić na takie spotkanie, to oni będą wiedzieli, kiedy to spotkanie jest, bo wy zawsze w jeden ustalony dzień i o ustalonej godzinie takie spotkania robicie. Ja zachęcam do tego, żeby takie spotkania były robione Jako live na Facebooku, na waszych profilach. Mówię do tych menedżerów, którzy będą opiekować się swoją grupą i żeby tych live'ów nie zapisywać później. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, że to z jednej strony zmobilizuje wszystkich tych, którzy będą z wami współpracować do tego, by danego dnia, o danej godzinie zasiąść przed komputerem, a jeśli nie zdążą albo włączą się w trakcie, no to wy powinniście na koniec podać informację, że to wideo nie będzie nagrane, ale za tydzień będziecie powtarzać dokładnie te same treści, jeśli są zainteresowani posłuchaniem tego, bo być może nawet ta końcówka, na którą trafili, jest interesująca, to zapraszacie ich na to spotkanie. Co więcej, jeśli wy będziecie budować grono swoich znajomych również na Facebooku, to takie konsekwentnie prowadzone live'y z informacjami na temat możliwości zarobkowych, jakie daje COLWAY, będą również wzbudzały konsekwentnie zainteresowanie kolejnych waszych znajomych i być może ktoś z nich, widząc waszą konsekwencję, wasze zaangażowanie, zapyta któregoś razu, czym właściwie jest ta firma, którą się zajmujecie i co tam można zyskać. To pierwszy z meetingów, pierwsze ze spotkań, które powinniście poprowadzić. O tym, jakie powinno być następne, powiem w kolejnym filmie.